Witam, moi drodzy, dzisiaj mam połowę września. Niestety przyszedł ten dzień, kiedy dopadła mnie zaraza i musiałam z nią walczyć. Z tego tytułu, że walczę tylko ekologicznie, bo ja uprawiam tylko ekologicznie moje pomidorki, czyli tylko walka z zarazą polegała na podlewaniu drożdżami. Więc wiedziałam, że zaraza i tak przyjdzie. Jak zaraza wygląda? No najładniej wygląda to tutaj. O. Z tego tytułu, że nie używam środków chemicznych, moim jedynym sposobem na walkę z zarazą w tym momencie jest usunięcie wszystkich liści. Ponieważ nawet jeżeli mamy na łodydze zarazę, tak na przykład tutaj, to ona nie przejdzie na owoc. Z liścia najbardziej się rozprzestrzenia niestety zaraza i jeżeli usunęłam wszystkie liście, to tak samo, to jeszcze muszę tutaj dokończyć. Widzicie? Na początku obrywałam tylko liście zarażone i uważałam, że wszystko jest ok, pięknie, cudownie. Natomiast jak zobaczyłam pierwszego pomidora porażonego, powiedziałam koniec, nie będę, to jest już do wyrzucenia pomidor. Tak właśnie wygląda zaraza ziemniaczana. Stwierdziłam, że nie będę tutaj ryzykowała. Wyrwałam wszystkie liście i teraz te pomidory, które jeszcze są, one sobie ładnie dojrzeją. Ja będę miała praktycznie pomidorki do samego, no bo widzicie, tu jeszcze mam piękne jeszcze grona. Już sobie do jedzenia, to jest truskawkowy, bardzo ładne, duże grono. Jeszcze mam dużo zielonych i one dojrzeją. Na roślince sobie dojrzeją, te żółciutkie sobie dojrzeją i będę miała co jeść. Natomiast jeżeli bym tego nie zrobiła, w ciągu tygodnia sądzę, że miałabym wszystko już na pomidorach. A jak jest zaraza na pomidorze, to już go nie zjemy. Dlatego ja wybrałam taki sposób uprawy, czyli ekologiczny. I walczę z zarazą właśnie na zasadzie właśnie tych drożdży. Podlewam tam raz w tygodniu wywarem z drożdży. Natomiast moja siostra mieszka w Irlandii i ona pryska. Nie ma dostępu do obornika, więc też nawozi sztucznie. Ważne, że robi to, że sama uprawia swoje pomidorki. Jeżeli pryska, to wie, że ma okres karencji, więc wie, że nie może ich jeść. I ona ma przepiękne pomidory. Przepiękne, zero oznak. O, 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 o. Widzicie? Cholera? Do wyrzucenia pomidor. Trzeba szybko go wyrzucić, żeby tego nie zaraził. I tak to wygląda. Niestety z zarazem trzeba walczyć. Robicie to na dwa sposoby. Albo ekologicznie, czyli pryskamy sobie drożdżami, staramy się robić przewiew, bo to bardzo ważne, żeby nie były za gęste, chociaż tutaj są za gęste oczywiście, ja sobie zdaję z tego sprawę. Natomiast możemy też to robić chemicznie.
Black Cherry. Ja wybrałam inny sposób. Chyba za jakieś 2-3 dni pokażę właśnie siostrę uprawy, żebyście zobaczyli, jak to u niej wygląda. Moi rodzice też ekologicznie uprawiają, ale nie pryskali niczym i obecnie nie mają żadnego pomidorka. Tu się pochwalę, miałam dużo papryk w tym roku. Pewnie o paprykach zrobię jeszcze jakiś tam filmik. Natomiast ta papryka mi rozbroiła. No 1,50 m jak nic. Obładowana. I ma takie małe, ostre, ale nie szalenie ostre papryczki. No po prostu Siberian House Pepper. Jak ona mogłaby być house, to ja nie wiem. Do domu, ale tak to wygląda. I te pomidory, które jeszcze mam dojrzeć, sobie dojrzeją. Systematycznie sobie zjadała to, co już jest dojrzałe, aurea. I tyle, no. I inaczej nie będę walczyła z zarazą, ponieważ ja nie lubię chemii i poza tym nie jestem w stanie dzieci powstrzymać przed jedzeniem pomidorów przez 2 tygodnie, bo po czymś popryskałam. Więc tak to u mnie wygląda. Jeszcze sporo jest, żeby dojrzało. Także jeżeli macie jakieś oznaki zarazy, to moim zdaniem bierzcie sekator, nóż i biegnijcie do tego foliaka i zrywajcie wszystkie, nawet tutaj wydaje się, że jest wszystko ok, ale gdzieś zaraz się znowu pojawi. No ładnie wygląda ten liść, dlatego go zostawiłam, ale już o. Tu już coś się zaczyna, tak? Raczej sucha zgnilizna niż zaraza. No ale jednak jakaś choroba. Więc moja rada, zrywamy wszystkie liście i zostajemy z takimi właśnie, no, suchymi badylkami. One nie będą już w 100% takie smaczne jak były, ale lepszy rydz niż nic. Ma ogoniasty żółty. Do mrozu będzie owocował. Mam nadzieję, że troszkę pomogłam. A za jakieś 2-3 dni pewnie pokażę siostry uprawy, jakie ona ma w tym roku jeszcze pomidorki.